Witam wszystkich bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku z Mistrzów Minecrafta i Magii. Nazywam się SafeMod. Dzisiaj, tak, znowu na serwerze są pustki, nikogo nie ma. Dzisiaj jak tutaj, nie wiem, z godzinę, dwie tutaj siedzę na serwerze, nikt się dosłownie tutaj nie wbił. Myślałem, że ktoś się wbije, zaproponuje komuś nagranie odcinka, a tutaj dupę blada, nikogo dosłownie nie było. No ale dobra, mniejsza z tym. Dzisiaj tak o, pierw oczywiście standardowo musimy tu wyczyścić nasze E Q, bo jest zasrane różnymi itemami, które no niekoniecznie będą nam aktualnie przydatne. Więc to wszystko tutaj odrzućmy, przynajmniej tą część, jak to się mówi. Aj, znowu się wszystkie zmieniły. Tak, znowu jest aktualizacja paczki, co jest spowodowane tym, że no przyciski co chwilę modyfikują i muszę je od nowa ustawiać. Troszeczkę jest to irytujące, no ale niestety nic nie jestem w stanie na to poradzić. Więc tak, potrzebujemy teraz obsydian oraz potrzebujemy nether bricki. Od razu się chyba już domyślacie, o co kaman. Jak mówiłem poprzednio, chcę wykonać piecyk do przepalania. Piecyk, który znajduje się w Artific, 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 tak, dokładnie. Infernal Furnace. Bardzo prosty w craftingu on jest, jak widzicie, potrzebuję tylko i wyłącznie nether bricki i obsydian, lawę. Lawy nie mamy, ale ją skombinuję. Więc tutaj nie ma problemu, lawę zaraz skombinujemy, weźmiemy sobie tylko jedno wiadereczko, zaraz pójdziemy gdzieś do kopalni, a tamtej lawy powinno być dosyć dużo. Potrzebujemy do tego wszystkiego jeszcze wykonać sobie bary, które będą służyły jako taka obwódka, zabezpieczenie, czy jak to można tam inaczej nazwać. Więc to weźmiemy, nasze bary już są i pierwsze co wiecie co, chyba jednak pójdziemy sobie do kopalni, a ja w tym czasie podam wam kilka takich informacji, takich bardziej organizacyjnych odnośnie ogólnie kanału. Nie jest to stricte związane z tą serią, chociaż po części powiem wam, że chyba może nawet i być. Otóż, yy, ci co są oczywiście u mnie na Facebooku, wiem, że tam nie ma zbyt dużo osób, bo nie chcę się wam po prostu tam wbijać. Rozumiem, to ja też się po prostu na Facebooka może nie loguję do innych osób, więc tak samo jestem w stanie was bardzo dobrze zrozumieć. Więc tak o, yy, jak mówiłem, na Facebooku dałem ankietę odnośnie przyszłości sezonu szóstego. Pewnie teraz sobie myślicie, what the fuck, save, o co kaman z tym sezonem szóstym? Otóż już wam tłumaczę. Otóż, jak wiecie, sezon szósty jest bardzo ciemną serią. Przez to wszystko, że jesteśmy tam, no, na Księżycu. Chciałem na chwilę przerwać nagranie, ale tak jak mówiłem, yy, wszystko jest związane z tym, że wiele osób z was pisze mi w wiadomości, że save, zrób coś z tym, jest za ciemno, yy, ciężko się to ogląda. Tak, wiem o tym, że no, są problemy z tą serią, ale naprawdę nic nie jest, jestem w stanie na to poradzić. Wgrywałem mnóstwo modyfikacji, które teoretycznie powinny pomóc w tej sprawie, ale okazywało się zawsze, że niestety, ale wszystko się psuło i no, bez większych zmian to się odbywało. Hmm. Gdzieś tutaj ja wiem, że była lawa, ale Chodźmy do góry w takim razie, może tutaj jest lawa wyżej, piętro. Mm, Okej, jest lawa, dosyć sporo. Potrzebujemy tylko jedno wiadereczko. Co tam było z boku? Uuu, surowce, nie, nie! Jojku, bym <laughs> jeszcze tutaj wleciał gdzieś. Oh the fuck, to by było ciekawe. No i właśnie przez to, że jest tak ciemno, ja też to zauważyłem, troszeczkę mnie ta już grawitacja zaczyna irytować. Na, na, na początku było bardzo fajnie, ale już teraz czterdziesty odcinek to już troszeczkę tutaj, no troszkę jest to już uciążliwe. I tak jak pisałem w tej, tej ankiecie, mamy hmm, sześć wyjść. Czy dokładnie mamy trzy wyjścia, prawda? Albo dwa wyjścia. Czyli jedno wyjście to jest takie, że zostajemy tam, gdzie jesteśmy, na Księżycu, bądź idziemy sobie na Marsa, się po prostu przeprowadzamy. Druga, że zostajemy, ale przechodzimy na Overworlda z surowcami bądź bez surowców. A trzecia opcja to tak naprawdę jest rozpoczęcie nowego sezonu. Tylko właśnie tutaj jest problem, bo czy to nazywać sezon siódmy? No właśnie, mam ciągle jeszcze dylematy odnośnie tego. Czyli rozpocząć sezon, no tak zwany siódmy, na nowej paczce, też troszeczkę nowej oczywiście, bo tutaj dużo nie, nie wykombinujemy, bo to jest ta sama wersja Minecrafta, ale tym razem z zasadami, kon- z konkretnymi zasadami, czyli ustalimy ogólnie zasady, jak seria ma być prowadzona, czyli czego nie używać. Wiecie, żeby oczywiście nie było takiego zbyt prostego ułatwienia gry, to to będzie oczywiście ustalone, będzie wszystko napisane pod filmikiem, estetyka i na Overworldzie. Tym razem już nie lecimy nigdzie na Księżyc czy na jakieś inne światy, bo to nie ma naj-, najmniejszego sensu. Więc to po pierwsze. Po drugie, do, do, doszłyby jeszcze zadania do realizacji. I oczywiście tutaj, tutaj jest pytanie do Was, jak Wy to widzicie, jak Wy byście chcieli, żeby, ta, żeby ten sezon szósty, czyli moja główna seria była prowadzona. Dlatego jeszcze dzisiaj pod tym filmikiem również będzie ta ankieta zamieszczona i będziecie mogli tam się wbić i oddać swój głos na którą opcję tylko chcecie. Więc y, zachęcam Was do wzięcia w tym udziału, no i czekam na opinię od Was. Dobra, teraz przechodzimy już do wykonywania naszego Infernal Furnace. Yy, już postawiłem pierwszy poziom, teraz drugi poziom trzeba tutaj postawić jakoś mniej więcej. Więc to na boki. A, i deszcz się rozpada, mam nadzieję, że tego zbyt mocno nie słychać. A, jeszcze jedna sprawa. Yy, jak może słyszycie, albo może widzicie, może jest jakaś lekka różnica, yy, nie nagrywam już frapsem, nagrywam teraz actionem. I napiszcie mi, jakie są wasze doznania odnośnie aktualnie oglądania, czy jest lepiej, gorzej, czy w ogóle nie widzicie różnicy i nie ma żadnej, żadnych zmian odnośnie jakości nagrania aktualnego. Jestem bardzo ciekaw właściwie, jak to wygląda z waszego punktu widz-, waszego punktu widzenia. Film obrobię tak jak zawsze, dlatego też zobaczymy, czy to będzie po stronie, e, mojego obrabiania, czy po prostu no nic się nie da z tym zrobić więcej. Więc postawiliśmy całą naszą strukturę. Teraz co trzeba, trzeba zrobić, to wziąć różkę do łapki i kliknąć w ten nasz cały, no, piecyk. Eee, chyba nie o to chodziło.
Kliknąłem, tak, kliknąłem, ale stworzyłem go jeszcze raz. Czekajcie, wiecie co? Zamienię go na podpalenie. A, jeszcze lawa. Okej, dobra, zapomniałem całkowicie o lawie. Eee, <laughs> Tylko żeby lawę postawić, potrzebowałbym być piętro wyżej. To jest dokładnie na glowstone'ie. A, nie wiem, czy nie będzie za głośno to troszeczkę, chociaż dałem tak czy siak grę ciszej. No ale dobra, zaraz zobaczymy. Pójdźmy teraz na górę, ale tutaj pada. Ej, tak, rozwalimy ten glowstone, albo nie, rozwalimy ten klocek obok. I teraz wrzucimy tam lawę do środka. Okej. I oczywiście wszystko ładnie tutaj zamurujmy, żeby tak nasza konstrukcja tutaj wyglądała bardzo ładnie. Takie mamy fajne tutaj wentylatorki <laughs> po bokach. Bardzo fajnie estetycznie mi nawet wyszło. Jak na moje możliwości to jest naprawdę wow. I dobra, jest stworzony. I teraz znowu machnijmy tutaj różdżką. Pięknie! I już mamy stworzony nasz Infernal Furnace. Tutaj mamy miejsca. Hmm, mogłem wziąć troszkę jeszcze klocek w bok, chyba że... E, czekajcie, gdybym to rozwalił i tu bym położył jeszcze jeden przyspieszacz, czyli wiecie, to naszą tubę, to co macie tutaj widoczną, to by troszeczkę nam po pomogło odnośnie e, szybkości przepalania, a zaraz zobaczymy zresztą, czy to w ogóle będzie powielało nam surowce. Więc w takim razie wywalmy wszystko, co już nie potrzebujemy, co już zużyliśmy i tak czy siak, e, to również nie potrzebujemy. Okej. I teraz tak o, weźmy e, tak, Arcane Bellow i weźmy coś do przepalenia. Hmm. Tu mamy tin, lead, silver, lead znowu. Co to jeszcze mamy? Hmm, to chyba nie się nie przepali, chociaż możemy sprawdzić, tak szczerze mówiąc. Hmm, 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 hmm. Coś tu jeszcze jest, tak, z takich surowców. Tutaj nic, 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 nic. Tutaj mamy Firo znowu. Weźmy go. Tin kolejny. I w ostatniej naszej skrzyneczce już nic nie ma. Czy coś nie poszło tu, tutaj do zmacerowania? Nie, nic nie ma. Wydawało mi się, że miałem jeszcze... Hmm, gdzieś surowce odnośnie ironu i takie inne z, z tego typu. Ale naprawdę jest troszkę zastanawiające, bo ja ich nie zużywałem, a ich nie ma. Hm. Ktoś mnie okradł. Ja wam to mówię, ktoś tu przyszedł, to pewnie Dark tutaj przyda tutaj okraść. Dark, złapie cię. Eee, dobra. <laughs> Dobra, to chodźmy teraz w takim razie to wszystko zamontować, chociaż jeszcze jedna rzecz. Do naszego piecyka przydałaby się skrzynka. Tutaj musi być Hungry Chest, gdyż on jest w stanie jakby wchłaniać to, co będzie wylatywało mm, z naszego pieca. Wykonuje się go dosyć prosto, więc możemy go szybciutko, szybciutko tu, tutaj sobie skrafcić. Fuck, ale ten deszcz zaczyna irytować. Dobra, potrzebujemy deski zwykłe. Hmm. I potrzebujemy trapy. Trapów niestety nie mam, więc będę musiał jednak posłużyć się nowymi. Więc weźmiemy sobie trapy. Chodźmy do naszego stołu z Ars Magiki, z Thaumcrafta. A, i pisaliście mi jeszcze, Że nie ma różnicy, jakie sadzę, e, tu, jakie sadzę tutaj nasze ko-, nasze mana beansy, że one i tak czy siak się pokazują losowo. Powiem wam, że losowo tak, ale coś mi tam świta, że może jak posadzę konkretny rodzaj, to jest większa szansa na wyjście akurat tego. Nie wiem, czy to prawda, czy nie. Tak mnie, co, ta, tak mi ktoś tam powiedział kiedyś, więc tego się trzymam, mniejsza z tym. Okej, wszystko jest zrobione. Teraz przydałoby się tutaj obsłużyć jakoś wrzucanie tych naszych surowców. I tutaj będzie problemek, bo no na razie nie mamy możliwości wykminienia, w jaki sposób można byłoby zrobić. Hmm, byśmy to musieli wrzucać ręcznie, bądź też posłużyć się żółwiem, który będzie to robił za nas. Więc co, na razie spróbujmy to zrobić ręcznie. Czyli pójdziemy na samą górę, wrzucimy tam jakikolwiek surowiec. Aha, jeszcze Hungry Chest tutaj musi wyglądać w tym miejscu. Yy, chyba, że jakoś tutaj się wbije na poziom wyżej. Skacz do góry, skacz! Eee, dobra. Spróbujemy tak o. Okej, wleciał item do środka, chyba tak. I uwaga, uwaga, jest, wleciało. Więc dobra, wleciał nam jeden tin oraz dwa nuggety. Więc faktycznie nam powieliło. No może niekoniecznie z taką szybkością, jak my byśmy chcieli. Jestem bardzo ciekaw, czy to ma limit surowców, które możemy wrzucić do, do środka. Czy tego limitu tutaj w ogóle nie ma i możemy tutaj co chcemy wrzucać i się będzie po prostu nam przepalało. Ale fajne jest to, że to wyrzuca, wyrzuca nam jeszcze expa. <laughs> To będzie genialna sprawa, bo dzięki temu będziemy mogli, mogli troszeczkę tutaj się jeszcze wzmocnić przy tym. Ale dobra, sprawdźmy, jakby to działało przy żółwiku. Muszę się najeść, bo tutaj a, już mi stamina spadła. I niestety już biegać nie można. To jest troszeczkę irytujące, dłuższą metę wam, wam powiem. Więc szybciutko się teraz się najemy, jak zawsze, ziemnioków, żeby, no właśnie, być pięknym, ładnym, szczupłym. Mhm, jasne. Ej, to w takim razie teraz, hmm, potrzebuję turtla. Jak się turtla w ogóle tutaj wykonywało? Turtle. Podstawowy nam wystarczy, nie potrzebujemy wykonywać żadnych tutaj z, z itemkami. Potrzebujemy komputer, czyli przepalony kamień, redstone oraz jeden, jedno szkło. Hmm. Dobra, sprawdźmy, co tu mamy. Mamy stone, ale brakuje nam jeszcze jednej sztuki. Może tutaj gdzieś mam w systemie. Jest tutaj obok. Bardzo fajnie. Teraz potrzebujemy taką redstone i na samym końcu potrzebujemy jeszcze gdzieś szkło zlokalizować. Hmm, mam takie. Czy mam gdzieś panele? Hmm, nie mam paneli. Dobra. Więc w takim razie, skoro paneli i tak się tutaj nie posiadam, więc muszę sobie jakoś z tymi poradzić. Teraz wykonajmy sobie szybciutko tutaj paneliki. Panel na dole, redstone po środku i wokoło kładziemy nasz stone. Dobra, jest turtle, turtle idzie na środek, teraz potrzebujemy taką żelazo. Hmm, i chyba redstone na dole, coś koło tego to było. Nie, nie w ten sposób, to co? Chesta. A, chesta, no jasne. Wiesz, on musi mieścić w sobie itemki, więc chest tutaj jak najbardziej jest tam konieczny. Fucking shit, ale tutaj mocno to wszystko pada. Nie wiem po co.
E, dobra, itemki takie, teraz tylko potrzebujemy jakiegoś craftinga, powiedzmy, że z tego skorzystamy. I wykonajmy naszego chesta. Dobra, <laughs> ha, jeszcze dostałem achievement za wykonanie chesta. Fajnie, super. Okej. Love Machine. Fajna nazwa wam powiem, to chyba przez to, że są walentynki, jak to nagrywam. I nawet Computer Craft zmienia, zmienia sobie teraz nazwy. Logika bardzo fajna, oczywiście, żeby nie było. Dobra, teraz w takim razie postawmy żółwia w tym miejscu. E, żółwik. E, ty jesteś w środku. Hmm. No, o tym nie pomyślałem, szczerze mówiąc. Że ten slot to już jest środkowy, a nie ma nic wyżej. E, wiecie co, ściszę jeszcze bardziej, bo jednak no ten deszczyk może być bardzo irytujący. Dobra, przekopmy się tu, tutaj jednak na górę. I teraz wykombinujmy, co tutaj możemy tak naprawdę zrobić, żeby to wszystko jak tutaj może ciekawie obrobić. Pierwsze co potrzebuję naszego żółwia odzyskać. Fajnie, że tutaj wskoczył do mnie, więc żółwik już jest. Teraz hmm, tego żółwia muszę zamontować nad. To już jest nad. To rozwalmy. Hmm, teraz kolejno naszego żółwia zabudujemy. Tutaj taka wnęka nam teraz powstanie. Chociaż no tak niekoniecznie chcę tą wnękę teraz utrzymywać. Czekajcie, jeszcze raz. To jednak rozwalę. Żółwia zbierzemy jeszcze raz. Pięknie. Zamontujemy go, ale tak, żeby on był w naszą stronę odwrócony. Hmm. Odwraca się do itemu, gdzie go chcę umieścić, więc w takim razie postawmy ten itemik w tym miejscu i żeby on się też odwrócił w tamtym kierunku. Ok. Teraz on będzie już do przodu zamontowany, więc jest w porządku, bo to jest chyba przód naszego żółwia. I zasłonimy wszystko za wyjątkiem yy, tego slotu po tej stronie. Tu będzie skrzynka, do której będziemy wrzucali surowce. Ok, tak to będzie wyglądało. Tam skrzynkę, żeby też zamontować, więc po skrzynkę musimy się oczywiście wybrać. Ale zleciałem. Eee, dobra, weźcie co? Weźmy tą skrzynkę jedną. Ciekawe, czy teraz wylecą itemy. Jest szansa pięćdziesiąt procent, że, że wylecą. Nic nie wyleciało, bardzo fajnie. Więc teraz zamontujmy tutaj w środku. Mm, z tej strony, tak jak mówiłem. Eee, może w tą stronę ją odwróćmy nawet. Okej. Hmm. I teraz Przydałoby się jakoś ten system obrobić. Hm. Pierwsze co, niech nasz żółwik wyrzuca itemek w dół. Yy, zrobimy to. Wejdźmy na razie w język Lua. Lua. I dajemy turtle drop down. Ok, zrzucił wszystko, co miał. Ale masz, ale nasz układ wcale nie uznał tego za głupie. A sprawdźmy, wrzućmy jeszcze stack. Kolejny. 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 I kolejny. Wrzuciliśmy wszyściutko, co mieliśmy, na sam dół do przepalenia. Jak widzicie, nasz piecyk zachowuje się normalnie. Przepala wszystko sobie bardzo ładnie, nic mu tutaj nie przeszkadza, więc wygląda na to, że wszystko byłoby w porządku, gdyby żółw po prostu brał itemki stąd, nieważne z jakiego miejsca, byle żeby je zabrał i wrzucił tutaj do przepalania, ale ten program muszę tutaj napisać, więc to mi chwileczkę zajmie, bo takiego samego <laughs> drop down już nie będę stosował za każdym razem, chociaż to też nie jest głupie. Otworzyć żółwia, wrzucić tutaj kilka tych naszych ore i przerzucać je w dół, więc to i tak czy siak tak będzie działało właśnie. Ale dobra, więc czekajcie, ja napiszę szybciutko, szybciutko kod dla naszego żółwia, żeby on to robił w pełni automatycznie z naszej skrzynki, czyli jeśli tutaj pokaże się jakiś item, żeby go zabrał i przerzucił tutaj w dół. Dobra, aplikacja jest już tutaj napisana, bardzo prosta, no taki kod dosyć banalny, że tak się wyrażę. Może pierw wam go pokażę, o co dokładnie tutaj z nim kaman, bo pewnie będą pytania, save, o co kaman, jak go napisałeś, a jeszcze tylko label set y, turtle save furnay, żeby oczywiście nie zgubić później nazwy naszego turtla, bo to właśnie tutaj kaman, żeby trzeba nazwać naszego żółwia zawsze, bo wtedy on się nam nie zgubi. Jak napiszemy teraz I D, mamy jego I D-ka, więc teraz ten żółw jest zapamiętany w, na serwerze, więc jak go tutaj rozwalę, to będę mógł go spokojnie zebrać. Więc wejdźmy w edit programu Startup. Jak widzicie, kod jak zawsze jest bardzo skomplikowany, czyli pętla, czyli pętla while, odczekaj sekundę, turtle stack, czyli zabierz jeden stack, jedno pole, dokładnie mówiąc, z naszego, naszej skrzynki, następnie zrób sleepa i wywal item w dół. Jak mówiłem, program musi być strasznie skomplikowany, żeby działał poprawnie. Nie, nie musi być. Może być bardzo prosto napisany. I teraz tylko resetujemy go. No i on nam będzie teraz tutaj chodził, sam z siebie tutaj wszystko nam będzie wykonywał. Możemy tutaj uzyskać fajnie, nawet szybko charcoal. Jak widzicie, przepala się on tutaj fajną prędkością. Nie widzę jeszcze minusów tego pieca. Czy on zabiera nam jakąś esencję? Hmm, przynajmniej jakaś esencja lata gdzieś tutaj wokoło. A przy tym piecu, na razie przynajmniej, żadna esencja się jakoś dziwnie zachowuje.
Objawia się też przeważnie tym, że no taka chmurka esencji leci. Jedynie co tutaj zauważyłem, to takie przepalanie. Tutaj widzicie, daje nam expa. Jeśli go nie zbierzemy, to on tutaj sobie wisi w powietrzu hmm, i to może nam później lagować. Ale możemy stworzyć zbieranie tego expa, wykorzystując modyfikację L X P. Ja z niej korzystałem już, ki-, już kilka razy. Ona jest dosyć prosta. Eee, wykonajmy może tutaj podstawowe te narzędzia, czyli zbieranie expa, a magazynowaniem zajmiemy się hmm, na jakiś prosty, banalny sposób. Tutaj nie będę oczywiście kombinował nie wiadomo jakichś super ekstra wymyślnych systemów, bo to nie ma najmniejszego sensu. Więc weźmy sobie tutaj tylko naszego stone'a, wykonajmy sobie pierw absorber, czyli podstawowe narzędzie, które będziemy potrzebowali, które będziemy musieli poświęcić z własnego expa, no ale... No właśnie, no ale nic tu nie poradzimy, bez tego ani rusz dalej. Więc w ten sposób go tutaj tworzymy i potrzebujemy uzyskać jakąkolwiek ilość expa. Więc w takim razie, hmm, właśnie, czy chcę to wykonywać, czy chcę stworzyć sobie tanki z tej modyfikacji na przykład. Czyli standardowy tank to jest tylko glass i copper, więc tani jak nie wiem co, więc wykonajmy sobie go, nie brąz, tylko copper powiedziałem. Hmm. Tak, tylko że... Dobra, jest copper, już się bałem, że tutaj copper w ogóle nie będzie, bo jak wiecie, no ja nie latam zbyt, zbyt, zbyt tutaj po kopalniach, bo jakoś mi się nigdy nie chce, tak jest leniem. Dobra, położymy teraz to tu, tutaj tank, staniemy. Hmm, musimy to rurko połączyć jeszcze. Eee, fluidakty, fluidakty jesteście. Eee, teraz zróbmy to w ten sposób, że go zbierzmy. Postawmy tu. Hmm, fluiduct się nie łączy z tym? Czy tylko od dołu? A z ciekawości kukniemy sobie od dołu. Patrzcie, to by troszkę zaskoczyło, wam powiem. Byłem święcie przekonany, że fluiducty się z tym bez problemu łączą. I oddziaływują z tym. A to wygląda na to, że jednak tak nie jest. Hmm. Dobra, ale wiecie co? Wykonajmy sobie może bucketa, bo może już tutaj ten nasz exp się zebrał w tym. Nie, tutaj też expa nie ma. Hmm. A jak go postawimy z dołu? Nie, dobra, zebrał się exp, tylko poleciał w dół. Hmm. Powiem, że nie wiem, o co tutaj chodzi, czemu one się nie łączą wprost. A łączą się z tym w ogóle? Może jakieś rurki są popsute? Nie, one są poprawne. Z tym się łączą bez problemu. Dobra, to nieważne, tak to będziemy musieli zamontować. Napełnimy sobie jednego bucketa, dokładnie tyle, ile potrzebowaliśmy. Teraz go możemy zebrać. On nam w ogóle już nie będzie potrzebny. Teraz do tego wszystkiego musimy wykonać Mm, katalizator, kolektor, czyli ten do kolekcjonowania. Do tego potrzebujemy jednego diamenciaka poświęcić. No cóż, nic nie poradzimy, musimy to wykonać. Więc to po środku, wokół zwykły stone i mamy kolekcjonerka. Teraz co kolejne musimy zrobić? Hmm. Zabrać naszą, naszą, nasz pojemnik, tak się wyrażę, i zasłonić wszystko. <laughs> Dobra, teraz tak, wykonamy sobie tutaj jeszcze jeden taki pojemnik, bo może ona się przyda, żeby tutaj troszkę więcej miejsca mieć, żeby to magazynować, więc w ten sposób go wykonujmy. I jeszcze potrzebowałbym taką jedną sztukę wykonać, ale lepszego, czyli tą kolejną wersję. Hmm, kolejny poziom, czyli Hardened, wymaga inwarów od nas. Inwary. Hmm, jakoś się chyba prosto tworzyło, z tego co ja kojarzę. To jest połączenie... O, można z Firo to stworzyć. Z czegoś jeszcze? Nie, z innego surowca nie wolno, nie można tylko stworzyć. Połączenie Iron Dusta i Firo znowu. Hmm. Sprawdźmy, czy tutaj gdzieś nie mamy już tego przerobionego. O, jest, akurat. Więc cztery, potrzebujemy tego cztery sztuki, więc po-, połączmy to razem. I inwary, wow, mam dwanaście nawet. Więc mogę sobie spokojnie te dwa moje tanki od razu polepszyć na wyższy poziom. I tak też zrobimy. Oczywiście, żeby więcej tego móc tutaj magazynować. Teraz, no zamontujmy wszystko tam, gdzie to powinno stać. Czyli kolekcjonera. Hmm. Powiedzmy tu. Pod spodem zamontujemy jeden do zbierania. I zobaczmy, czy to w ogóle chodzi. Taki nasz układ malusieńki, zminimalizowany. Maksymalnie się tylko da. No na razie tego expa to ja za bardzo tutaj nie widzę, a wy? Oba, jest exp. Dobra, więc jest wszystko w porządku, działa to tak jak powinno. E, tylko jeszcze jednego tutaj taka bym zamontował. Ale nie wiem, co tutaj pod, pod spodem jest. O, popatrzcie, tutaj nic nie ma, więc o wiele lepiej nawet. Tutaj też nic nie ma. Więc zbierzmy to i tutaj zamontujemy drugiego tanka. I to będzie się tutaj zbierało na samym dole. To możemy hmm, zasłonić. No i w ten sposób po-, załatwiliśmy sobie już, w jaki sposób pozyskiwać duże ilości expa. Wrzucę tutaj więcej drewna do przepalenia, bo dlaczego by nie? Węgiel drzewny jak najbardziej się nam przyda, a ja tego węgla, a czy tego drzewa jeszcze troszeczkę mam, więc odłóżmy to, co już nam jest zbędne. Hmm. Że odkładanie expa jednak będę wykorzystywał. Zobacz, zobaczymy jeszcze. Dokładnie jeszcze nie wiem, jak tutaj dokładnie to będę kontynuował później, ale wszystkiego się dowiecie w międzyczasie.
Oczywiście wszystkie informacje odnośnie serii, tego co prowadzę, tego co będę prowadził, co się będzie tutaj działo na Facebooku, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Jeśli jeszcze mnie na Facebooku nie macie, to wbijajcie się tam, lajkujcie Facebooka i tam wszystkie informacje będą właśnie wysyłane. Nie wiem dlaczego, ale YouTube teraz usunął możliwość dawania biuletynów. Nie wiem, szukałem, szukałem tego i nie mogłem Wam wysłać biuletynu wczoraj odnośnie tej ankiety, którą zrobiłem, więc z tego powodu też muszę Was jeszcze bardziej zachęcać, żebyście się wbijali na Facebooka, jeśli oczywiście chcecie mieć informacje, bo jak Was to mało interesuje, chcecie tego widzieć, to co jest na odcinku pokazywane, to oczywiście Facebook jest Wam całkowicie niepotrzebny, ale jeśli chcecie wiedzieć cokolwiek więcej, bardziej się zaangażować w tworzenie te, te, tego naszego, naszego kanału, bo tak, to jest przecież nasz kanał, nie mój, tylko nasz wszystkich tutaj jest to kanał, więc po prostu no, przydałoby się, żebyście się wbijali również na Facebooka. Dobra, teraz tylko jest taka sprawa, że nasza The Hungry Chest szybko tam nam zapełni, no i pokaże się zaraz problem, że no nie będzie miejsca. W takim razie, hmm, to też opróżnimy. Zabierzmy wszystkie stąd surowce, gdzieś poprzerzucajmy na razie do innych skrzynek, bo tamta diamentowa skrzynka będzie nam służyła jako taki bufor do magazynowania tego wszystkiego, co, na, co nasz piecyk wyprodukuje. Aj! Odłożyłem swoje item, które używam i które no niekoniecznie są do odłożenia takiego wprost. Więc odłóżmy wszystko inne, czy to, co nie potrzebujemy standardowo. Co, coś tu jeszcze mamy? Jest kilka tylko itemków, to możemy teraz rozwalić bez problemu. I mamy naszego chesta, ale do wszystkiego potrzebujemy jeszcze golema, który to będzie dźwigał. Mm, golem empty jest nam potrzebny, czyli opróżniaj to, co znajduje się w cheście, do którego ciebie przypniemy. Więc hmm, powiedzmy w tym miejscu montujemy naszego chesta. Golema podepniemy tutaj. On już wziął item, jak widzicie. Teraz weźmiemy naszego e, Golemancar Balta, klikniemy w golema i klikniemy, gdzie to ma odkładać. I golem teraz grzecznie będzie tutaj nosił. To jest golem hmm, żelazny? Hmm, żelazny albo kamienny, dokładnie nie widzę. Bo one są bardzo podobne, wam powiem. One tam chyba się minimalnie różnią, chyba jeden jest troszkę jaśniejszy. I to jest inna różnica. To jest chyba kamienny i tak czy siak. No, on to będzie tutaj wszystko nam opróżniał, więc teraz możemy sobie spokojnie tutaj wyjść i pozwolić, żeby ten piecyk nam tutaj spokojnie pracował. Ale tak, w tym miejscu będę kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie go skomentować i co najważniejsze dać łapkę w górę, żeby YouTube wam potraktował ten film normalnie, żebyście dostali info o nowym filmiku, jeśli to oczywiście chcecie. To dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie ulubionych, polećcie znajomym łapki w górę i do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku. To pa pa wszystkim!